Mówi Moskwa. Radio Głos Rosji rozpoczyna swoją codzienną audycję w języku polskim. Nadajemy ją w częstotliwości 1143 kHz o godzinie 18. Naszego programu można także słuchać o godzinie 21 w Radiu Hobby 89,4 FM. Nasz adres w sieci internet www.ruvr.ru, e-mail letters@ruvr. Nadajemy dziennik. Na wstępie skrót najważniejszych wiadomości. Władimir Putin obejrzał fragment próby ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Syryjska Rada Narodowa nie weźmie udziału w Międzynarodowej Konferencji Pokojowej Genewa II. Mieszkańcy miasta Pierm, stolicy Prikamia, w ciągu kilku godzin zjedli ponad 50 tysięcy pielmieni. A teraz pełny serwis informacyjny. Prezydent Rosji Władimir Putin obejrzał dzisiaj fragment próby ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Głowie państwa, który przeprowadza inspekcję obiektów i infrastruktury, pokazano w Parku Olimpijskim dekoracje przygotowane do ceremonii i kilka barwnych scen. Dziennikarze nie zostali wpuszczeni na próbę. Scenariusze ceremonii otwarcia i zamknięcia Igrzysk Olimpijskich i Paraolimpijskich w Soczi trzymane są w ścisłej tajemnicy. Jednocześnie kilka momentów organizatorzy igrzysk mimo wszystko ujawnili. Ceremonia otwarcia rozpocznie się 7 lutego, dokładnie o godzinie 20:14 czasu moskiewskiego. To symbolizuje rok przeprowadzenia pierwszych w historii Rosji zimowych igrzysk. W sumie w scenach ceremonii otwarcia i zamknięcia igrzysk 2014 roku, włączając numery taneczne i akrobatyczne, weźmie udział 3000 młodych talentów. Syryjska Rada Narodowa, która jest jednym z największych ugrupowań opozycji, oświadczyła, że nie weźmie udziału w Międzynarodowej Konferencji Pokojowej Genewa II. Według informacji telewizji Sky News Arabia, taką decyzję podjęto w piątek wieczorem na posiedzeniu kierownictwa Rady Narodowej w Stambule. Wcześniej Rada Narodowa już oświadczyła, że weźmie udział w konferencji pokojowej tylko pod warunkiem, że Bashar al-Assad opuści stanowisko prezydenta Syrii.
Ksiądz Ratzinger odwiedzony został w czwartek do kliniki Gemelli, a już dziś został z niej wypisany. Benedykt XVI odwiedził go tam w piątek z wielkiej tajemnicy, czego dowodzi fakt, że wyszło to na jaw dopiero w momencie wyjścia jego brata ze szpitala.
Międzynarodowa Konferencja Pokojowa w sprawie Syrii, na której po raz pierwszy spotkają się przedstawiciele władz i zagranicznej opozycji Syrii, powinna odbyć się 22 stycznia w szwajcarskim mieście Montreux.
Przypomina się, że w sierpniu 2005 roku, krótko po wyborze Józefa Ratzingera, w tej samej klinice starszemu O 3 lata księdzu Georgowi skryto rozrusznik serca.
Oficjalny Damaszek niejednokrotnie oświadczał, że jest gotowy uczestniczyć w konferencji bez warunków wstępnych. Stan zdrowia siedmiokrotnego mistrza świata w wyścigach samochodowych w klasie Formuła 1 Niemca Michaela Schumachera jest nadal krytyczny, ale stabilny.
Bracia Ratzinger, którzy razem przyjęli święcenia kapłańskie w 1951 roku, spędzali wspólnie w Watykanie święta.
O tym poinformowała rzeczniczka prasowa sportowca i bliska przyjaciółka jego rodziny Sabina Kehm.
Tak było i tym razem, z tą jednak różnicą, że papież emeryt gościł księdza Georga już nie w Pałacu Apostolskim, lecz w dawnym klasztorze, który jest jego rezydencją od maja i którego właśnie jest nieopuścił.
Jak powiedziała, rodzina przekazała osobom prowadzącym dochodzenie kamerę, która znajdowała się na kasku sportowca podczas jego zjazdu. Schumacher odniósł poważne obrażenia czaszki 29 grudnia, zjeżdżając na nartach we francuskich Alpach.
Marek Leonard, Polskie Radio, Rzym.
Przeszedł dwie operacje i jest utrzymywany w śpiączce farmakologicznej w szpitalu we francuskim Grenoble.
To lokalne spalonych w Bangladeszu. Jutro w tym kraju odbędą się wybory parlamentarne.
W opinii lekarzy, jeżeli Schumacher przeżyje, to następstwa obrażeń mózgu pozostaną u niego do końca życia.
Zwolennicy opozycji rozbojkotuli głosowanie, rozpocząć dniowy strajk powszechny w proteście przeciwko skandalicznej farsie, jak określono wybory.
Podziemne wstrząsy o sile 4 stopni w skali Richtera odnotowano w sobotę w Kaachemskim regionie Tuwy na Syberii.
Według policji do ataków na lokale wyborcze doszło do 20 ochrony państwowej broni, w tym stolicy tarczą.
O tym poinformowano w Ministerstwie do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych.
Wiele przepalonych lokali znajdowało się w szkołach i budynkach administracji publicznej.
Według danych resortu nie ma ofiar ani zniszczeń.
Mimo ataków głosowanie odbędzie się normalnie, zapowiedział jeden z przedstawicieli władz.
Systemy energetyczne, wodociągowe i telekomunikacyjne działają w normalnym trybie.
Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Unia Europejska odmówiły wysłania swoich obserwatorów na wybory podległego poddając wątpliwość, uczciwość tamtejszego procesu wyborczego.
Zwiększona uwaga sytuacji sejsmicznej w Tuwie związana jest z dwoma silnymi trzęsieniami ziemi. Pierwsze o sile 6,7 stopni w skali Richtera miało miejsce w grudniu 2011 roku w Kaachemskim regionie.
Bangladesz jest jednym z najbiedniejszych krajów na świecie.
Tam znajdowało się epicentrum drugiego trzęsienia ziemi o sile 6,7 stopni, które miało miejsce w lutym 2012 roku.
Jeszcze kwietnia informacje stadionu wojskowy konwój został zaatakowany, gdy wjeżdżał do bazy, informuje Reuters, powołując się na źródła sił bezpieczeństwa.
W obu przypadkach nie było ofiar.
Dzielnicę Pasat słychać było odgłos silnej eksplozji.
Mieszkańcy miasta Pierm, stolicy Prikamia, w ciągu kilku godzin zjedli ponad 50 tysięcy pielmieni i ustanowili jeden z najbardziej niezwykłych rekordów Rosji, rekord w masowym częstowaniu pielmieniami.
Nie trzeba czekać do 18 roku życia, dowód osobisty może miesiąc dziecko. Takie dokumenty są coraz bardziej popularne wśród osób, które wybierają się za granicę z dziećmi. Jednak trzeba pamiętać, że wniosek o wydanie dowodu dla dziecka złożyć odpowiednio wcześnie, i wola potrzebna osobistego urzędu miasta, bo im bliżej celu, tym kolejki mogą być dłuższe.
Według danych administracji kraju permskiego, mimo 30-stopniowego mrozu, aby uczestniczyć w ustalaniu rekordu i spróbować pielmieni, przyszło ponad 2000 mieszkańców stolicy kraju. Na przygotowanie pielmieni w centrum Permu, według danych Ministerstwa Rolnictwa, wydano około 431 tysięcy rubli.
Takie dowody granicy krajów Unii Europejskiej to okresie góry bardzo dużo Prawo dla dzieci państwu o wydanie dowodu osobistego.
To około 43 tysięcy złotych.
Taki dowód jest ważny 5 lat i wyrobienie dowodu dla dziecka nie kosztuje, a taki dokument można odebrać już po 3-4 tygodniach.
Pielmieni uważa się za tradycyjne permskie danie, gdyż według jednej z wersji takie jedzenie pochodziło od komi-permiaków, u których słowo pielmień, pielmiań tłumaczyło się jak chlebowe ucho.
To była pierwszego programu Polskiego Radia.
Rekord poczęstunku chlebowymi uszami w Permie postanowiono ustalić z okazji sztafety olimpijskiego ognia, który przechodzi w kraju permskim 3 i 4 stycznia.
W Robili Czajkowska przegrała z Francją 1-2 w finale tenisowego Pucharu Hopmana. Oficjalnych Mistrzostw Świata w Jużnym decydującej
Wysłuchali Państwo wiadomości z Moskwy. Kryształowy na wazonu Pamiętów na
Się trudnym.
Pan Korchygin cieszy się, że będzie było naprawdę bardzo trudno.
Cieszę się bardzo, bo oddał dobry skok. Chyba najlepszy dzisiaj.
Я шел к себе домой, я шел по мокрым лужам, по скользкой мостовой.
Chyba najlepszy w
Ногами снег утюжил, а мокрый снег падал,
Pasja został wczoraj na treningu.
а я шел домой
Bardzo dobrze, że wszystko ułożyło się tak, jak
по зимнему саду, по пустой мостовой.
trudna przerwa bardzo boiskowa. Skomentować, bo tak naprawdę nie wiem.
Он шел со мной рядом, шпионил за мной,
I cieszę się, że
следил за мной взглядом. Бесшумный конвой, и вот я стою на краю снегопада. С неба падает снег, значит, небу так надо. В это трудно поверить, я вернулся домой. Ты открыла мне двери, снег вошел вслед за мной. И вдруг снег растаял, увидел тебя. На пороге остались только капли дождя, нас уносит река плавных весел волнами, словно кто-то открыл все небесные краны. Мы стоим на краю, на краю водопада. С неба льется вода, значит, небу так надо.
Na antenie program informacyjny Fakty i komentarze.